Siema, serwus. Trochę mnie nie było na tym kanale. Przez chwilę była cisza, ale wracamy. E, teraz znajduję się na terenie Niemiec. Kolejna eksploracja to tak jak mówiłem na początku, będzie to hotel z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Mam nadzieję, że będzie owocna i będzie co oglądać. No nic, zapraszam. W internecie można spotkać taką nazwę jak Ghost Hotel. Ja przed chwilą słyszałem tutaj jakieś głosy ludzi. Mam nadzieję, że to również eksploratorzy, że nie będzie problemów z tym miejscem. Troszkę się cykam, zawsze jestem sam na urbexach, także mogę liczyć tylko na siebie, ale dobra, damy radę, jedziemy. Jak widzimy, mocno już natura zabiera tutaj, co należy do niej. Bardzo obrośnięte drzewami. E, ja postaram się to zrobić jak najszybciej, gdyż drałowałem tutaj dwie godziny z buta. Teraz muszę dwie godziny wracać, także chciałbym to jak najszybciej trzasnąć. Tutaj mniemam, że było główne wejście, możemy zobaczyć. E, co mi się bardzo podoba, że architektonicznie musiał być to naprawdę bardzo piękny hotel. Ja wam się postaram, e, wrzucić teraz zdjęcie tego hotelu, jak był w trochę lepszym stanie. No nic, dobra, próbujemy tutaj tym głównym wejściem wejść do środka. Ja sobie tylko przygotuję swojego przyjaciela. Możemy iść. Dobra, lecimy. Trzeba mocno uważać pod nogi. Widzimy już mocno zdewastowane. Mnóstwo graffiti. Spróbujmy wejść tędy. Oj, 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 oj. Ciężka sprawa to będzie. Nie jestem nawet w stanie określić, co gdzie było. No ale jeśli tu była gł-, było główne wejście, no nie wiem, że gdzieś tutaj musiała być recepcja. Wielkie okna.
Sorry, ale cykam się naprawdę. Każdy urbex przysparza mi tyle adrenaliny. Możecie zobaczyć, zobaczcie na te sufity. Już mocno poniszczone. Ja nie wiem, czy będzie dało się tutaj wejść na górę, czy to będzie bezpieczne. Zeksplorujmy sobie na razie sam dół. Co mi się podoba, bardzo ładne te łuki, bardzo ładnie wyglądają. Super sprawa. Czytałem w internecie, że, że jakaś firma go wykupiła, no ale jak widzimy, chyba nie za wiele tutaj. Chyba nie za wiele tutaj robią. O, mamy schodki na dół, także przejdźmy się zobaczyć, co tutaj jest. A, to tylko wyjście. Dobra. Lecimy dalej. Powiem wam, że nogi, nóg nie czuję. Dwie godziny drałowania w jedną stronę, ale niestety nie jestem zmotoryzowany i muszę to robić pieszo. Zobaczcie tutaj, jakiemu zniszczeniu tu ulega. Tu jeszcze można takie fajne zdobi-, zdobienia zobaczyć. Gdzieś tam jakieś głosy słyszałem. No już mocno poniszczone, nie ma co. Ale takie miejsca kochamy, prawda? Dobra. Przejdźmy sobie w tą stronę. Są schody na górę, którymi za chwilę postaramy się wejść. Tutaj graffiti. Przejdźmy tu. Tu pozostawały jeszcze kafelki, widzicie? Idziemy. Tutaj możemy zobaczyć, było wyjście na jakiś balkonik, więc może tu była jakaś kawiarenka. Można było sobie wypić kawkę i popatrzeć na piękny widok. Tutaj zaraz obok jest jezioro.
Kurczę, jak zwykle, no cały Roman, nie zrobiłem takiego dokładnego researchu i naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć, co tu mogło być na dole, jaki był układ tego, ale tu, tu była może toaleta, prysznic. No co to mogło być za pomieszczenie? O, tu jeszcze widzimy rurki z odpływem. Także tak, tu już wiemy, że była toaleta, chociaż tyle. Tutaj prawdopodobnie druga, a raczej na pewno. No i tu trzecia, czyli wiemy, że tutaj były toalety. Dobra, tutaj jest pełno desek, nie chciałbym wdepnąć na gwóździa, mam adidasy zwykłe, także przejdziemy tym wejściem, którym weszliśmy tutaj. Wokół siebie mam troszkę ciekawych miejsc, tylko wszędzie muszę chodzić pieszo. Ale obiecuję, że wleci kilka fajnych odcinków z Niemiec. Z pewnością. Dobrze. Wiecie co? Spróbujemy wejść tymi schodami do góry. Może się nie zawali. Zobaczcie tu. Widok z okna. Oj, oj, tu już muszę naprawdę mocno uważać, no. Tutaj na pewno nie wejdę. Zobaczcie, jak to wygląda. Tam jest pomieszczenie, do którego też się nie dostanę prawdopodobnie. Dobrze, idziemy w te miejsca, gdzie, gdzie możemy, ale kurde, ciężka sprawa wam powiem, żeby tam wejść. Spróbujemy tędy.
Jakby co, to wszystkich was kochałem mocno, pamiętajcie. Jak umrę, mam nadzieję, że jeśli znajdą tą kamerę przy mnie, to proszę udostępnijcie ten odcinek. Wyjdźmy sobie tutaj na balkon. Proszę zobaczyć. Nie chciałem też, żeby za bardzo ktoś mnie zauważył, że tutaj chodzę. Tylko znikam z tego balkonu. No nic, spróbujemy przejść tędy. Pięknie tam wygląda, jest niebieska folia. Zaraz wam pokażę. Sobie tę niebieską folią pięknie to kolorystycznie wygląda, prawda? No, warto było drałować. Naprawdę warto. Ale tam to ja chyba nie przejdę. Kuźwa, gwoździe. Jestem. Pełno pułapek, które na mnie czyhają. tysiąc dziewięćset dziesiąty rok. sto jedenaście lat, sto dwanaście prawie. Pomyślcie, ile czasu, ile historii w tym miejscu drzemie. Tutaj też balkonik, no ale tam już nie będę chodził. O, tutaj kawałek czegoś, jakieś płytki z jakimś zdobieniem. Mam nadzieję, że to oryginalne. Ciekawe, dlaczego Ghost Hotel. Może tu straszy? Że nas ktoś obserwuje teraz, jak myślicie? A tu jest to jeziorko za drzewami, o którym wam mówiłem.
Zobaczcie, ile tu było pięter. Niestety każde piętro już bez, bez podłogi. O, dobra, spróbujemy teraz przejść. Tamtą stronę omijam, bo, no bo nie ma tam dojścia. Musiałbym przejść tędy, a zbyt duże ryzyko. Idziemy do góry zobaczyć. Zobaczcie schody. Jeszcze takie zdobienia zostały na schodach, czyli pozostałość po, po starym hotelu. Wielkie okiennice. Przepraszam, pod światło, no ale nie ma innej opcji. Wiecie co? Jak tak chodzę zawsze po tych budynkach, to okna właśnie takie wielkie, czy w stylu gotyckim, czy jakimś tam renesansowym, naprawdę robią taki klimat. Bardzo mi się to zawsze podobało. Zobaczcie tutaj. Hello! Widziałem kogoś właśnie na dole. Ktoś robił zdjęcia. Oj, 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 tędy chyba nie przejdziemy. Tu chyba nie ma szans przejść. <clears throat> Zastanowię się chwilę, czy przejść tędy. Muszę złapać troszkę odwagi. No ale to już jest kurczę, no chciałbym wejść wyżej, ale nie ma jak. Jak ci ludzie wchodzili tam? Tam. Gdzie był dostęp do tego? Chyba że jest jeszcze jedna klatka schodowa, o której ja nie wiem. No nic, zaraz pomyślę, czekajcie. Żeby się tam dostać, nie ma szans. Zobaczcie tutaj na stan tej podłogi. No szkoda zdrowia, szkoda, szkoda ryzyka. Jakbym spadł, to nie byłoby więcej odcinków, wy nie mielibyście czego oglądać, także e, wyżej już nie wejdę. Z tej strony. Teraz e, wyłączam kamerę i idę szukać. Może gdzieś będzie kolejne wejście. Kurczę, tam u góry jest bardzo fajna kopuła, którą chciałbym, na którą chciałbym się jakoś dostać. No fajnie to wygląda, naprawdę bardzo pięknie, ale myślę, że chyba nie będzie możliwości. Dobra, za chwilę się widzimy. Dobra, tak to wygląda z drugiej strony hotelu. Chciałem powiedzieć zamku, hotelu, chociaż taki mały zamek to jest. Eee, idziemy tutaj zobaczyć, czy tutaj przypadkiem nie ma piwnic. No kurde, powinny być. Tak mi się wydaje. I jest tutaj jakieś wejście. O, mocno zarośnięte. Tak jak wspominałem na początku, natura zabiera, co do niej należy. No ale szkoda, jeśli już takie miejsce powstało, to szkoda, że... Wielka szkoda, że niszczeje. O, jest wejście do piwnicy.
Zobaczmy. To musiała być jakaś łazienka. Kafelki ze zdobieniami. No tak, rurki z wody. Ewidentnie łazienka. Dobra, przejdźmy dalej. A widzicie, jednak, jednak to miejsce jeszcze coś nam dało. Przestraszyłem się teraz, ale to ta kratka, po której stąpałem. Pójdźmy tutaj. Muszę bardzo uważać na dziury. Oj, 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 oj. Perełeczka. Perełeczka, kotłownia. Zobaczcie. Trafiliśmy do kotłowni. Pełno rur. Jakieś boniaki. Zobaczcie to. Może jest tu data. Jakakolwiek. Nie ma. Widzicie, czasami wa- warto nie rezygnować. Nie czasami, a zawsze. Gdyż takie miejsca w każdej chwili no, mogą nam pok- odkryć, pokazać coś nowego. Te pomieszczenie nie mam pojęcia, ale są tu popalone deski, więc przypuszczam, że musiał być tu jakiś pożar. Stalowe drzwi. Przejdźmy dalej. Kurczę, no konkretne te podziemia. Musiały być jakieś pomieszczenia techniczne.
Możecie się dziwić, dlaczego... Nie no, w sumie powiedziałem wam na początku, dlaczego to takie jakby nowoczesne, bo takich rzeczy na pewno w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku nie było, ale to jeszcze działało długi, długi czas. Stąd też takie rury, czy też maszynownia, elektryka, trasy kablowe. Tutaj można zobaczyć wieszak. Cóż tutaj to miejsce nam pokaże? Ulala, to są normalne labirynty. Łazienki. Łazienki, koszyk wiklinowy, wiadereczka, kafelki. Nie wiem, no myślę, być może, może były to jakieś miejsca, pomieszczenia techniczne plus może łazienki dla pracowników hotelu, że mieli osobne miejsce, gdzie się odświeżali, myli, kąpali. Całkiem prawdopodobne. Co tutaj? To pomieszczenie nam kryje? O, ciekawe to jest. O, ale trafiliśmy pięknie. Tutaj możemy coś zobaczyć. Jeszcze ty, już nie da się tego przekręcić. Tutaj mamy wyjście na zewnątrz. Wiecie co, a co wy na to, jeśli to by była kuchnia tutaj? Hmm. Jestem w stanie pokusić się stwierdzeniem, że tu mogła być kuchnia.
O! Widzicie? Tutaj taki szyb. I tu prawdopodobnie wjeżdżały dania do góry. Kurczę, no. Chyba tak to wyglądało. Czyli mamy jakąś tam zagadkę odkrytą. No tak, tu mogły być jakieś kuchenki, stanowiska do, do gotowania. Tutaj pani już gotowe danie dla klientów wydawała do góry. Tą windą, tym szybem. Ha! Roman, ty jesteś gościu fajny. Zdobienia na kafelkach. No cóż, to by było na tyle. E, to jest historyczna eksploracja z tego względu, że jest to moja pierwsza, pierwszy zagraniczny urbex. E, mam nadzieję, że bardzo fajnie Wam się oglądało. Jeśli tak, to zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz. Ja jestem zachwycony po tej eksploracji. Mam nadzieję, że tych miejsc będzie jeszcze więcej na terenie Niemiec. Zapraszam już tymczasem na kolejny odcinek. A ja wracam dwie godziny teraz pieszo do domu. Nie ma łatwo, ale czego się nie robi dla pasji. Dzięki.